No to ruszamy! Kierunek Mateczka Rosja! No i jesteśmy na Białorusi! Mamy plan, nie będziemy tu spać, będziemy spali w pociągu. Ale mi słońce świeci po oczach. No k***wa Quidditch. A teraz czeka nas noc w pociągu sypialnianym z najtańszą opcją, czyli tak zwaną plackartą. A teraz wam pokażę, jak wygląda taki pociąg. Wagony w plackarcie są jakby, nie ma przedziałów. Jest jeden duży wagon. No i jesteśmy w Mińsku, dotarliśmy na miejsce, jest godzina 5 rano i nie mamy co ze sobą zrobić. Idziemy szukać przed siebie, nie wiem czego. Jedzenia, Wi-Fi, hostelu, czegoś. Co to jest w ogóle? Wygląda na rzeźnik i warzywniak w jednym. Przypadkiem znaleźliśmy tego dużo więcej. Widzicie tą babeczkę za mną? Ona sprzedaje coś do jedzenia. Nie mamy pojęcia co, ale słyszałem, jak ludzie mówili, że z kartoszką, czyli z ziemniakami. To czekamy, a inne nie wiem jakie są i ciężko się dogadać, więc czekamy za tym jednym i zobaczymy, co to będzie. Zobaczmy! Dobre, gorące. Dobre?
No, a
Urwał! Ale to było dobre!
Wchodzimy do hostelu, ale zobaczcie tą windę. Czwarte piętro.
W końcu udało nam się zostawić te ciężkie plecaki i idziemy sobie pozwiedzać miasto. Jakbyście chcieli wiedzieć dokładnie, udało nam się tu wjechać bez żadnego ubezpieczenia, bez żadnych większych problemów, tylko i wyłącznie z biletem na Igrzyska Europejskie. I to całkowicie wystarczy do tego, żeby wjechać i na Białoruś, i z tego co wiemy na Rosję, co dopiero przetestujemy. I do 10 lipca wszystko jest w cenie biletu, także nic, tylko korzystać. Uwaga, jesteśmy w Paryżu, szybko się przetransportowaliśmy, a oto Louvre. Prawie. I nie szukałem specjalnie, ale od kilku godzin, tak, chodzimy po mieście, nie widziałem nawet jednego sklepu spożywczego. I teraz co prawda znalazłem je na mapie, nie wiem jak będą wyglądać, są chyba 3, ale przeraża mnie to, przeraża. Jest stolica i jedyne co tu jest to kebaby, kawa i fast foody. McDonald's na McDonaldzie i no KFC zajmuje drugie miejsce. I widzieliśmy może 2 stoiska z pamiątkami i to chyba tylko dlatego, że mają tutaj po prostu te igrzyska. Mamy sklep. Nie wygląda jak sklep. W ogóle nie widać, że to jest sklep. No i jest zamknięty. Że szukamy dalej. Udało nam się, mamy sklep w końcu. Powiedzieli nam w informacji turystycznej, później ochroniarz, później jeszcze ktoś i trafiliśmy. A ceny są tak zabójcze, że po prostu, no, zabójcze. Może nie zabójcze, ale na pewno nie jest tutaj tanio. No to opuszczamy nasz hostel i kierunek Rosja.
Tam jest auto, które właśnie przyjechało stąd, przejechało sobie przez tą trawę, przez środek autostrady i wjechało tam. To jest niezłe, no. No i jesteśmy kawałek od granicy. Do samej granicy dotrzemy jutro. A wam, jeżeli się podobało, no to oczywiście dajcie łapkę, napiszcie, że się podobało. Dajcie jakikolwiek znak życia i będzie super. Cześć!